Dzień dobry, ludziska! Patrzcie tutaj, co się dzieje. Już jadę jakiś czas. Ta ciężarówka próbuje wyprzedzić ten autobus i dopiero teraz wyprzedza go, bo on pewnie będzie tu skręcał zaraz w prawo. I kurde, i nie dało się jechać. No wiedziałem, że będzie skręcał. Nie dało się jechać. Na szczęście byłem tylko ja i to auto tutaj. Słuchajcie, zastanawialiście się kiedyś, co tacy Rumuni dobrze ubrani przy ulicy i machają tak, co oni właściwie chcą? Zaraz się o tym przekonacie. Patrzcie, bo będzie machał tutaj gość na przystanku za chwilę. I ja, o widzicie, już tam jest. O, co on chyba chce? Cóż on chce? Zobaczymy, co on chce. Patrzcie, patrzcie. Tak?
Hello.
Dobry.
Excuse me. I speak English?
Yes.
I possibly help you. Thank you very much. I'm not living here. I'm living in Germany for Dortmund.
Mhm.
Problem for petrol.
Mhm.
I'm big problem. My baby for car. I'm transit Germania. I can't chance petrol.
Mhm.
Look. That to make a gold caution. Possibly help me one small money for petrol tomorrow come make money. No money. No money in petrol.
Aha, No, sorry, I have no money also.
Help me please. It's small. It's small money.
Yeah, yes, I have nothing because I'm only I have only transport.
How much you want?
I have no money.
Understand? How much you want for this?
For what?
Give me two small money for petrol. Help me please. Up to me go gold 18 karat. Help me please.
No, but I have no, <laughs> sorry, I have no money.
A hundred possibly help.
No, I have nothing. Really, I have nothing.
Nothing.
Sorry. Sorry. Right, bye. Dobra, wracam. Wracam teraz, zawróciłem sobie. Patrzymy, czy złapał jakiegoś innego. I czy ktoś mu daje kurwa kasę za to. Jest jeszcze, już go nie ma, patrzcie. Petrol, petrol, kurwa, a już go nie ma. A, widzieliście? Już go nie ma. Czyli, tak jak mówiłem, no. Petrolu nie potrzebował jednak. Potrzebował po prostu kasy, kurwa. Frajera szukał. A ile minęło? Minęło może pół minuty minęło? Tyle, co żem zawrócił. I już go nie było. Najlepsze jest to, że nie wiem, czy w filmie wyjdzie to, <laughs> ale chyba w kurtce, którą on miał dosłownie przed sobą, mam portfel, a w portfelu mam chyba ze dwie stówki. <laughs> A wizytówka, może wyszło to na filmie, ale wizytówka nie była taka wizytówka wizytówkowata, tak powinna być, no nie? Z takiego grubego, fajnego kartonu, tylko to było takie coś jak wydrukowane, no coś na drukarce kolorowej i zalaminowane. Czyli no Groszek, coś co grosze kosztuje, no nie? Ale jak się gościu cieszył, no nie? Znaczy udawał, że się cieszy. Albo faktycznie się cieszył, że złapał jakiegoś jelenia, no nie? Że o wreszcie, kuźwa, ktoś kasiorę da, stówkę może, 50 zł da. Kurwa. No a to taki, ten pierścionek był taki, no gruby, bo gruby, no nie? Ale wagowo takie pierścionki powinny być dużo cięższe. To nie było aż takie ciężkie jak taki pierścionek. Pewnie się ludzie nabierają na to, bo to już od iluś tam lat, kurde, już widzę tak. No jeszcze nad morzem jak jeździłem, 10 lat temu jak jeździłem nad morze u nas, to na tych bocznych właśnie, na tych, jak jeszcze nie było autostrad, no nie? To się jeździło tymi drogami, no to już nawet wtedy stali. Nawet rodzinami stali, kurde. I zawsze, zawsze byli albo porządnie ubrani, no nie? Albo mieli właśnie takie porządne jakieś auto, że się niby zepsuło, że paliwo, tak dalej, tak dalej. No i <laughs> także dalej się wynabieracie na to. Czemu się wynabieracie na to? A szkoda, aż mogłem wziąć ten pierścionek, dać mu kuźwa 20 zł i wziąć ten pierścionek i byście zobaczyli, że to nie jest prawdziwe. <laughs> Dobra, no i sami widzieliście, nie? Jaka tutaj była <laughs> sytuacja. Gościu się cieszył, że zatrzymałem się tam, podskakiwał, dziękował, tak dalej, tak dalej, tak dalej, no nie? No i tak, otworzyłem mu okno, ale on sobie otworzył drzwi. Także trzeba uważać, jeżeli macie coś na siedzeniu albo coś, żeby coś nie zapierdzielił wam. Bo miałem kurtkę na siedzeniu i on też się patrzył na tą kurtkę, także mógł w każdej chwili coś zapierdzielić. Także dobrze, że nie zapierdzielił. Właśnie teraz patrzę, czy mam, kurwa, czy mam wszystko. Czekajcie. Kurtka, portfel jest, kluczyki są, dobra, jest. <laughs> No i co? I wręczył mi wizytówkę, że nie jest niby handlarzem tam samochodów z Niemiec, coś takiego. I mówił dużo w tym czasie, więc nawet nie miałem jak przeczytać tego spokojnie sobie. I mówił, mówił, cały czas mówił, że problem ma tam z tym paliwem, czy z czymś tam. I że pieniądze na paliwo chce. Pieniądze na paliwo, pieniądze na paliwo, tak dalej, tak dalej, tak dalej. I co ja chcę za to, co ja chcę, że on mi na pierścionek da. Złotych. Niby złoty, no nie, a pierścionek nie był złotym. Nie, to nie było prawdziwe złoto. No i dał mi to do ręki, no nie, fizycznie dał mi to do ręki, że już to mam, że wystarczy, że tylko dam mu kasę na paliwo, on wszystko zrobi, tak dalej, tak dalej, no nie? No i też widzieliście, później zawróciłem sobie, co trwało może 30 sekund, 40 sekund, do minuty mniej więcej. No i jego już tam nie było, czyli dziwnym trafem jakoś paliwo mu się znalazło. Albo po prostu zawsze było.